Dlaczego rząd hiszpański nie ma żadnych realnych szans w najbliższych latach na obniżenie cen nieruchomości w Hiszpanii, czyli na obniżenie cen głównie mieszkań w Hiszpanii, czyli tych nieruchomości, które głównie my jako Polacy kupujemy na rynku hiszpańskim. Dlaczego w ciągu najbliższych lat nie wydarzy się znaczna obniżka cen, a raczej te ceny będą stabilnie rosły, podobnie jak w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, czyli około dziesięć procent rocznie. I to będzie trend, który się utrzyma przez najbliższe lata. Pierwsza rzecz, od której trzeba zacząć, to jest ile na rynku hiszpańskim buduje się rocznie mieszkań, czyli to, co jest, to, to, co jest podażą, ile, ile rocznie firmy deweloperskie, wszyscy tak, budują na rynku hiszpańskim i oddają na rynku hiszpańskim mieszkań, a ile tych mieszkań powinno się budować, czyli jaka jest potrzeba, jakie są potrzeby, a jaka jest faktyczna podaż, jaka jest różnica między podażą a faktycznymi potrzebami. Otóż szacuje się, szacuje się, że na rynku hiszpańskim powinno się rocznie budować, bo takie są po prostu potrzeby, to wynika z demografii, to wynika z mnóstwa rzeczy, powinno się y, oddawać dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy mieszkań rocznie. A buduje się, czyli oddaje się między dziewięćdziesiąt a sto tysięcy. Czyli mamy sto siedemdziesiąt pięć tysięcy, sto siedemdziesiąt pięć tysięcy różnicy między podażą, a tak naprawdę popytem, czy potrzebami. Bo nie zawsze te, te potrzeby zamieniają się na, na popyt. To pokazuje, to pokazuje, dlaczego te ceny nie będą w żaden sposób spadać, nie zatrzymają się. One się nie zatrzymają i będą cały czas stabilnie rosły. To wynika właśnie z tego, że mamy różnicę między potrzebami a podażą. I to jest, różnica jest bardzo duża. I nie ma szans w tej chwili, w najbliższych latach, żeby się ten popyt zatrzymał. Tak? Bo nie ma żadnych podstaw do tego, żeby się nagle ci ludzie, którzy potrzebują te mieszkania, chcą je kupić, żeby nagle przestali chcieć je kupić. Tak? Oni je potrzebują po prostu. I oprócz, oprócz oczywiście y, mieszkańców Hiszpanii, czyli obywateli Hiszpanii, jest bardzo duży popyt obywateli poza Hiszpanii, czyli obcokrajowców, czyli na przykład Polaków, i nasz udział systematycznie oczywiście rośnie. To i dlatego nie ma żadnych szans na to, żeby te ceny się zatrzymały albo się obniżyły.
Czyli popyt się nie zatrzyma, bo nie ma żadnego powodu, żadnego uzasadnienia, żeby się ten popyt nagle zatrzymał, żeby nagle ludzie przestali chcieć kupować mieszkania, żeby nagle nie chcieli tych mieszkań, prawda? Oni chcą, będą chcieli i będą je kupować, w miarę oczywiście możliwości. Mało tego, stymulacją tego jest także dosyć tani kredyt, stosunkowo tani kredyt. To jest kredyt na trzy i pół do czterech procent i to jest kredyt, który również mogą wziąć Polacy jako obcokrajowcy, przy czym jeżeli jesteś ekspatem, to, to bierzesz ten kredyt na trzydzieści lat i musisz mieć wkładu czterdzieści procent, a jeżeli jesteś rezydentem, to dostaniesz dwadzieścia pięć lat i trzydzieści procent, czyli dostaniesz trochę lepsze warunki, ale oprocentowanie będzie takie samo, trzy i pół do czterech procent. Stałe, zmienne, mieszane. To wszystko można sobie tutaj wybrać. W związku z tym ten popyt nie, nie spadnie, nie ma na to żadnych szans. Natomiast każdy rząd hiszpański oczywiście wie, że kluczem tutaj jest zwiększenie podaży. Czyli jeżeli się nie zwiększy podaży, to się sytuacji mieszkaniowej i problemu mieszkaniowego i cen nie rozwiąże. Nie ma na to żadnych, ale to żadnych szans. Mało tego, są, są oczywiście problemy systemowe. Są problemy systemowe, czy bariery systemowe, które limitują tą podaż. Te bariery systemowe są znane. I te bariery systemowe są znane przez rząd hiszpański, czyli przez Pedro Sáncheza i są znane przez opozycję hiszpańską, czyli przez Partię Ludową. Doskonale jedni, jak i drudzy, jak i pomniejsi koalicjanci doskonale tą sytuację rozumieją. Dlaczego tej sytuacji się w najbliższych latach nie da rozwiązać? Pierwszym krokiem, który rząd hiszpański już zrobił, czy robi w tej chwili, to jest program. Ten program się nazywa PERTE. To jest program takiej strategicznej transformacji na rynku mieszkaniowym. Ma, ten program ma już budżet miliard trzysta milionów euro, ale to jest nadal tylko program. Program, czyli pewne pomysły najróżniejsze, one są spisane, ale one są cały czas bardzo ogólne. To jest program, który idzie w dobrym kierunku, w dobrą stronę, ale on się nie zmaterializował jeszcze w postaci ustaw. Po to, żeby przegłosować ustawę, to trzeba mieć większość w parlamencie, w izbie niższej, czyli w kongresie. A tego Partia Socjalistyczna nie ma. Ma koalicjanta, czyli taką partię Sumar, dawne Podemos. Mimo tego, że to są dwie partie, koalicjanci, to oni nadal nie mają większości, więc muszą szukać jeszcze poparcia wśród Katalończyków, a tam są dwie partie, jedna jest lewicowa, druga prawicowa, i wśród Basków. No ale po to, żeby od nich dostać głosy, to muszą oczywiście im coś dać, jakąś marchewkę, czyli muszą jakie, jakieś koncesje wobec nich zrobić, więc to zawsze jest jakiś tam handel. A sytuacja jest taka, że ten najbliższy koalicjant Pedra Sáncheza, czyli partia Sumar, ma nieco inny pomysł. Ma nieco inny pomysł. W związku z tym na razie W parlamencie jest pat i niczego się nie daje przegłosować. Zaraz powiem o szczegółach, ale program P E R T został jakby przez rząd wdrożony i on polega na dwóch głównych jakby rzeczach. Tam jest oczywiście jest mnóstwo elementów, ale to są dwie, dwie główne rzeczy. Pierwsza rzecz to jest industrializacja jakby budownictwa. I to jest bardzo dobry pomysł. Oczywiście pomysł na industrializację budownictwa sam w sobie nie jest zły, on jest dobry, tylko żeby z tego nie wyszła jakaś konteneryzacja, takie budownictwo kontenerowe, ale sa-, sam pomysł industrializacji, czyli zrobienie takiego budownictwa modułowego w sumie nie jest zły. I mają się zaangażować małe i średnie przedsiębiorstwa, ma być powołana fundacja, która prawdopodobnie będzie dzielić te pieniądze, będzie dawać jakieś granty tym firmom. Jest niedaleko portu Walencji, jest duży teren, który jest własnością państwa, który będzie przeznaczony na piloty i tam się prawdopodobnie będzie to wszystko działo i to jest wszystko fajny program. Natomiast ten program dostarczy między piętnaście a dwadzieścia tysięcy mieszkań rocznie, czyli on nie wypełni tej luki. Program jako taki jest fajny. Może powstaną mieszkania, czy też tego typu modułowe budownictwo głównie skierowane do, jako mieszkania socjalne, czyli głównie skierowane na rynek tak zwany socjalny, natomiast nie na, na rynek komercyjny, bo być może w, w, na rynku komercyjnym te mieszkania nie będą się cieszyły powodzeniem. Natomiast pierwszy krok został jakby wykonany. Oczywiście jest też w Hiszpanii ponad trzy miliony tak zwanych pustostanów. Ale pustostany, one nie wejdą na rynek sprzedaży, kupna sprzedaży mieszkań. One potencjalnie mogłyby wejść na rynek najmu, ale też one nie zawsze leżą w miejscach, gdzie się po prostu ludzie chcą wynajmować mieszkania i te trzy miliony mieszkań nie tak łatwo jest uruchomić nawet do najmu, mimo zachęt, które rząd planuje, ale nadal jeszcze nie uchwalił, mianowicie zachęty pod tytułem, że jeżeli ci najemca przestanie płacić, to będzie fundusz państwowy, który będzie ci płacił, czyli państwo ci będzie płaciło, jeżeli najemca ci przestanie płacić i e, będzie to stuprocentowe zwolnienie od podatku tego typu dochodu. Ale to są na razie propozycje, które nie zostały jeszcze uchwalone. Właśnie ci koalicjanci, prawda? Każdy ma inny pomysł. W związku z tym pomysły są, ale te mieszkania nie zostaną uruchomione ani na rynku najmu, a tym bardziej na rynku sprzedaży, bo to jest zupełnie inny rynek. W związku z tym kluczem tutaj jest podaż tak naprawdę gruntów, tak? Bo deweloperzy byliby w stanie mieszkania budować, gdyby były dostępne grunty. Czyli kluczem do rozwiązania sytuacji jest tak zwane prawo gruntowe. Ley de Suelo, który w tej chwili jest taki, jaki jest. I zaraz powiem, jakie są główne przyczyny braku podaży gruntów wynikające właśnie z tego prawa gruntowego. Otóż w tej chwili w Hiszpanii prawo gruntowe nakazuje wszystkim gminom przygotowanie tak zwanego planu zagospodarowania przestrzennego, czyli P G U. Ten plan jest konieczny, żeby cokolwiek w gminie zrobić. On musi oczywiście zdefiniować tereny budowlane, tereny rekreacyjne, tereny na handel, tereny przemysłowe. To wszystko musi w tym planie być i on jest bardzo, ale to bardzo szczegółowy. I w momencie, kiedy ten plan jest gotowy, a to też trwa rok, dwa, ten plan tworzy się jakiś czas, ale to nie jest, to nie jest aż tak skomplikowane. Ten, ten plan wymaga oczywiście czasu, ponieważ on jest bardzo szczegółowy i prawo, właśnie ten, to prawo gruntowe wymaga, aby ten plan był bardzo, bardzo szczegółowy. To jeszcze sytuacja jest dzisiaj taka, że praktycznie każdy, osoba fizyczna, instytucja, firma, yy, organizacja społeczna, praktycznie każdy, który nie jest związany z tym planem, każdy może wnieść zastrzeżenia do tego planu i zaskarżyć ten plan do sądu. I w tym momencie ten plan jest zatrzymany, czyli nie można tego planu uruchomić, nie można go wdrożyć, nie można na podstawie tego planu budować mieszkań czy przeznaczyć grunty pod budownictwo. Tego w tej chwili nie można zrobić, ponieważ są skargi, są zastrzeżenia, są odwołania. I tak dzisiaj wygląda prawo gruntowe w Hiszpanii. Pomysł jest taki, żeby prawo gruntowe zmienić. To znaczy, żeby odblokować ten paraliż, bo jest autentyczny paraliż. Odblokowanie paraliżu ma polegać na tym, że nie wszyscy będą mogli odwołać się od tego planu, tylko ci, którzy są bezpośrednio zainteresowani. Że te sprawy będą rozwiązywane szybciej. Mało tego, jest mnóstwo odwołań dotyczących błędów formalnych. Błędów formalnych. I to powoduje, że znajdziemy gdzieś jakiś błąd formalny, cały plan jest zatrzymany. W związku z tym kolejny pomysł, że jeżeli gdzieś znajdziemy błąd formalny, to tylko ta część tego planu, ta część tego planu może podlegać ewentualnemu zatrzymaniu, a nie cały plan. Czyli pomysłów na to, żeby to rozwiązać, jest bardzo dużo i, i rząd premiera Sancheza te pomysły ma. Ale już były dwa podejścia do uchwalenia nowego prawa gruntowego, czyli tego nowego Ley de Suelo, ale one były nieudane. Pierwsze w zeszłym roku, ale to ta ustawa weszła, a potem została wycofana, bo było wiadomo, że nie będzie poparcia. A druga to była w tym roku, na początku tego roku, kiedy nie uzyskała większości, czyli ona już weszła pod głosowanie i nie uzyskała większości, bo koalicjant, ta partia Sumar, ma inne pomysły, tak? Ma wątpliwości, uważa, że będzie na przykład spekulacja gruntami. Oczywiście opozycja też sobie zdaje sprawę, że jest problem i Partia Ludowa też ma, też ma pomysł na ustawę, na prawo gruntowe. I być może jeżeli ona zostanie wybrana i będzie przy władzy w najbliższych, powiedzmy, nie wiem, kilku latach, to być może oni zaczną próbować to zmienić, ale w ciągu najbliższych lat najbliższych lat nie ma szans na zmianę prawa gruntowego, ponieważ są problemy w ramach istniejącej koalicji. A jeżeli nie będzie zmiany prawa gruntowego, nie będzie podaży gruntów, nie będzie butów, cena mieszkań nie spadnie. To jest oczywiste. I tu mamy perspektywę przynajmniej trzech, czterech lat, kiedy to prawo nie będzie zmienione. Dlatego, że musieliby się dogadać. Musieliby się dogadać albo w ramach tej koalicji, albo z opozycją, co być może jest jeszcze trudniejsze. W związku z tym te, mimo że problem jest znany, zbadany, wszyscy o nim wiedzą i nawet wiadomo, jak go rozwiązać, czy jest mnóstwo jakby pomysłów, jak ten problem rozwiązać, to ten problem w najbliższych latach rozwiązany nie będzie i nie ma szans, żeby podaż gruntów w Hiszpanii rosła, żeby pojawiło się masowe budownictwo, prawda, w tych terenach, które interesują na przykład obcokrajowców, czyli na Costa Blanca, Costa del Sol, Wyspy Kanaryjskie, Baleary, Katalonia, prawda, tam nagle nie przybędzie gruntów. Nie przybędzie. Oczywiście są gminy, które sobie lepiej radzą i są gminy, które sobie gorzej radzą, ale nie ma szans, żeby globalnie, globalnie sytuacja została rozwiązana i żeby zamiast budować dziewięćdziesiąt tysięcy mieszkań, nagle się budowało dwieście, trzysta tysięcy mieszkań. Gdyby się w Hiszpanii budowało trzysta tysięcy mieszkań, to ceny prawdopodobnie zaczęłyby spadać, bo by się wyrównała popyt i podaż, tak? I te ceny by się na pewno zatrzymały, a kto wie, czy nie zaczęłyby po prostu spadać, tak? Ale na to żadnych szans nie ma, ponieważ nie ma ustawy gruntowej i nie ma w tej chwili szans na to, żeby ją uchwalić. W związku z tym nie ma podstaw, tak, żebyśmy mówili o spadku cen i ten, dlatego ten rynek, dlatego ten rynek będzie cały czas atrakcyjny, dlatego te ceny będą rosły. I nawet jeżeli za pięć lat oni uchwalą tą ustawę, te ceny, po których dzisiaj kupiliśmy, to one i tak będą wyższe za pięć lat. W związku z tym tutaj nie ma możliwości straty.